Cześć, witam Was serdecznie. Mam dzisiaj przyjemność zaprezentować Wam keto chleb. Oczywiście no, chleb to jest tylko taka nazwa umowna, tam nie ma nawet grama mąki. Jak wygląda, jak się prezentuje, możecie oczywiście teraz zobaczyć. Jest naprawdę piękny. Skórka jest ciemniejsza niż wnętrze, w środku są ziarna, cebulka. Ma bardzo fajną konsystencję. No w zasadzie jest ciężki do odróżnienia od zwykłego chleba. Oczywiście poza smakiem. Główna gwiazda programu, czyli masło orzechowe, będzie nam jak najbardziej potrzebne. Ja tylko Wam pokazuję, że miałem jakieś polskie, no ale niestety się skończyło. Wiadomo, wszystko co dobre szybko się kończy. Oprócz masła orzechowego, a dokładnie 150 gram, będziemy potrzebowali 5 jajek, ziarek, tak, ja mam akurat zmieszane ziarka słonecznika i pestki dyni, cebuli, będziemy potrzebowali oliwy z oliwek, nieco oleju kokosowego, proszku do pieczenia, szczypty soli i to tyle. Więc przechodząc do rzeczy. Kroimy oczywiście cebulę, będziemy potrzebowali dosłownie kawałek, tak około 1/4. Z tej akurat opcji możemy zrezygnować, tak, jeżeli chcemy, żeby chleb był mniej tłusty. Ale przypominam, że to jest wersja keto, więc dlatego ją też daję, tak. Dlatego też nam potrzebny jest olej kokosowy, bo po prostu zaraz to wrzucę do jakiegoś garka, no ale zanim wrzucę, to odmierzam, tak, żebym mógł Wam podać makro, tak zazwyczaj to tego nie robiłem, po prostu na oko. No i tutaj tylko szkopuł polega na tym, żeby drobno tą cebulkę pokroić, wiadomo, no bez przesady, tak, ale chodzi o to, że po prostu jak ona będzie potem w chlebie, no to gdyby były jakieś duże kawały tej cebuli, no to no mielibyśmy problemy z krojeniem chleba, albo by nam ten chleb rozwalała, jakbyśmy kroili. Także jeżeli chodzi tutaj o olej kokosowy, jaki dodaję, tak, żeby zeszklić tą cebulkę, żeby wciągnęła ten tłuszczyk, oczywiście możecie zastosować coś innego, tak, nie wiem, masło, smalec, co tam wolicie. Ja akurat użyłem oleju kokosowego, stosuję go najwięcej, nie wiem, chyba po prostu dlatego, <laughs> że ładnie pachnie, no i oczywiście też ma bardzo fajne właściwości zdrowotne. No ale dobra, zostawmy to, jedziemy z jajkami, tak, już widzieliście w moich poprzednich filmikach, że jajka traktuję nożem, ciapam je tak jak mieczem, to się chyba po prostu przyzwyczaiłem. No i trzeba odmierzyć 150 gram masła orzechowego, dobrze jest je przemieszać, zanim je dodamy, tak, bo konsystencja, no żeby była jak najbardziej jednakowa, ono się potrafi tak dzielić, klaryfikować, a tego nie chcemy, chcemy, żeby to była jednolita masa.
Jeżeli chodzi o ten chleb, tak, mówię na niego keto chleb, mam do niego duży sentyment, bo jak przyszedłem na dietę keto, no to z tym przepisem wszystko się zaczęło u mnie, tak? To był mój taki pierwszy przepis, tak, na jakikolwiek wypiek, także mam do niego duży sentyment. No a przy okazji chciałbym zaznaczyć, że naprawdę jest pyszny. Świetnie spełnia swoją rolę, tak, czyli jak jesteśmy przyzwyczajeni do pieczywa, no w międzyczasie dodaję 3 łyżki oliwy z oliwek. Spełnia świetnie funkcję pieczywa, tak, czyli możemy sobie go posmarować jakimś masłem, czy co tam sobie lubimy, tak, jak ze starych dobrych czasów, gdy jeszcze na przykład nie byliśmy na diecie keto. W międzyczasie też, tak jak widzieliście, dodałem proszek do pieczenia, tak, jedna łyżeczka w zupełności wystarczy. Odmierzam ziarka. Ja to robię w taki sposób, że biorę jakiś kieliszek, tak, wrzucam go na wagę i dzięki temu mogę łatwo odmierzyć. Wyszło tam, prawda, 20 czy 21 gramów. No przyjmuję, że jest po pół zarówno ziarek słonecznika, jak i pestek dyni, więc też tak uwzględniłem, no, w składnikach i w makro tak przeliczyłem, że jest każdego po 10 gram. Czy tak do końca jest? No pewnie nie, no ale nie będziemy się przecież przeliczać chyba o jednego grama, tak? Wspomnę tylko jeszcze o makro. Podałem, prawda, no, przyjmując, że chleb ma 10 kromek, no oczywiście możemy zrobić i 12, możemy zrobić i 15, a jak pokroimy, nie wiem, mega cienko, no to tak jak u mnie w domu się mówi, jak ktoś bardzo cienko wszystko kroi, tak że widać przez to Warszawę, no to pewnie jeszcze więcej. Tutaj w międzyczasie, tak, bo mówię nieco o czym innym niż tam się dzieje na ekranie, to oczywiście wszystkie składniki po prostu musimy do siebie dodać, nie ma tutaj żadnej większej filozofii. Jeżeli chodzi o foremkę, jakiej używam, jest dosyć mała, około 22 cm długości i na szerokość jest, no tak jak widzicie, około 12 cm. Czyli tak, składniki wszystkie ze sobą mieszamy. Cebulkę, tak jak wspomniałem wcześniej, trzeba po prostu zeszklić, żeby wciągnęła tłuszcz, no i żeby była po prostu smaczniejsza. I to po prostu wszystko dodajemy, tak jak w przepisie stoi. Nie ma w tym żadnej większej filozofii. <laughs> Nie bez kozery, to był mój pierwszy taki w cudzysłowie trudniejszy przepis, tak? No tak jak wspominałem w poprzednim moim filmiku, nie jestem jakimś wielkim kucharzem, ale no, czytać umiem i stosować instrukcje umiem. Jak widzicie, foremkę wysmarowałem tłuszczem, tak, akurat tutaj olejem kokosowym. Możecie to zrobić znowu tak samo dowolnym innym tłuszczem, tak, nie wiem, masłem, smalcem, co kto lubi. Ja lubię jeszcze tak, prawda, jak rozmieszam sobie mikserem masę, znaczy ciasto na masę, czy masę na ciasto, to lubię jeszcze raz to przemieszać, jak byłem zajęty jakąś inną czynnością, tak, żebym wiedział na 100%, że jest no, fajna konsystencja, że ciasto jest jednolite.
Więc tak wygląda foremka po przelaniu. A i oczywiście zapomniałem wcześniej wspomnieć, piekarnik rozgrzewamy do 180 stopni i pieczemy około 35 minut. Także w wielkim skrócie tak to wygląda. Widzicie mój cudowny piekarnik bez oznakowań i magia, prawda, montażu. Minęło 35 minut. Tak wygląda chleb. Warto odczekać tak z pół godzinki, może troszkę dłużej i dopiero wtedy go wyjąć z formy, z foremki dużo łatwiej nam wychodzi. Tak wygląda gotowy wypiek. Pięknie pachnie, pięknie smakuje. Ja Wam, prawda, tutaj przyznam, no zdajcie sobie sprawę, że to, prawda, nagrywam ten komentarz nieco później, tak, nie na bieżąco, ale uwierzcie mi, że w momencie, jak ja to nagrywałem, to naprawdę no, ten zapach był super <laughs> i skłodniałem. Tam, prawda, widzieliście, dopiero coś tam chrupłem. W międzyczasie <laughs> poleciałem po serek mascarpone, bo po prostu musiałem trochę zjeść. Wcześniej nie byłem głodny, tak, nie miałem zamiaru jeść, chciałem po prostu zrobić ten <laughs> chleb, ale on tak pięknie pachniał i zresztą spójrzcie na moją minę, no, serdecznie Wam go polecam, ale nie musicie ufać tylko mi, kilka osób też wypowie się na jego temat. Pozdrawiam, smacznego, cześć! Okej, dam Ci chwilę, spokojnie, nie śpiesz się, tak jak mówisz, no śniadanie Ci to pewnie zastąpi. Tu mam jeszcze jeden obiekt testowy, też chętnie poznam opinię. Kurde, żeś to pochłonął? Jak ja mochłon.
Takie dobre.
<laughs> Takie dobre. Mamy jeszcze chleb, tak, żeby nie było, że coś oszukuję. Proszę bardzo. Chyba już jadłeś mój chleb. No,
Dobre, dobre, tylko mało było.
to jest ten przepis twojej żony, tam jest masło orzechowe, tylko że ja dodałem trochę cebulki, chyba trochę czosnku, no ale generalnie...
Aha. Słonecznik, dynia.
A tak, słonecznik, dynia, także trochę ziarnek jeszcze jest, ale chyba jadłeś już, nie?
Mhm. Ale nie z twojego wypieku.
Nie, mojego piekarnika żeś nie jadł.
Hmm?
Pro?
Ta cebulka robi robotę.
<laughs> Dzięki. Dobra, super.
In a bad meaning.
Piggy, guinea pig, yeah.
Guinea pig. I will be, oh goodness me, a guinea pig. Now he tells me.
<laughs> So, first is bread.
Yeah, okay. Chleb.
Keto bread. Chleb. Could you repeat it?
Chleb.
Chleb. Okay. Bon appetit.
Yeah. Thank you. You made this?
Of course, myself.
Your fantastic recipe?
<laughs> Yeah, you're gonna see that online.
Very nutty. What is in this? Okay. The onion you can't taste, but everything else tastes good.
I think. Do you want to with the butter, or are we going to the next one?
No, that's good. That's good. That tastes really good. Well done.
Fantastic.
Well, if you've enjoyed what you've seen today, then give it the thumbs up. You know what you got to do. It's along the bottom there somewhere. Maybe that side, maybe that side. Thumbs up.
<laughs> Thank you, Phil. Thank you. You're the best.
Very good. I do like it. It's all good. It's all good. This bread is good as well.